Po siedmiu przetargach część kamienicy oznaczonej numerem cztery na Alei Henryka znalazła nabywcę. Mowa o budynku, w którym przez wiele ostatnich lat mieściła się siedziba Ośrodka Pomocy Społecznej w Chrzanowie. Jakiś czas temu o część tej nieruchomości upomnieli się dawni jej właściciele. Miasto nie zdecydowało się na odkupienie od nich ich części budynku, lecz na wyprowadzenie stamtąd O P S u i budowę nowej siedziby przy ulicy Jagiellońskiej. Równocześnie gmina i prywatny właściciel wystawili swoje części nieruchomości przy Alei Henryka na sprzedaż. Miasto zbyło już swoją połówkę kamienicy. Pierwotnie gmina chciała za tę część budynku pięćset pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Ostatecznie udało się sprzedać za czterysta sześćdziesiąt cztery tysiące sześćset złotych. Od miasta część kamienicy kupiły osoby fizyczne. Na razie nie wiadomo na pewno, jakie mają plany względem budynku. Plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje w tym miejscu możliwość budowy mieszkań lub prowadzenia działalności usługowej. I to raczej na ten drugi cel nowi właściciele przeznaczą kamienicę. W pierwszej kolejności konieczny jest jednak generalny remont obiektu, który jest w bardzo złym stanie technicznym. Kwestię zewnętrznej elewacji nabywcy będą musieli uzgadniać z konserwatorem zabytków. Burmistrz liczy, że skoro gminie udało się sprzedać część kamienicy, to druga jej połowa także znajdzie nabywców i miasto zyska szansę na kolejny odnowiony budynek w tej części alei.
Mamy tam wiele rzeczy.